Better Software Design to podcast o projektowaniu oprogramowania. Wraz z moimi gośćmi rozmawiamy o architekturze, szczegółach implementacyjnych i wyzwaniach z tym związanych. Jeśli interesujesz się tworzeniem oprogramowania, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam na odcinek. Wakacje powoli dobiegają do końca i kończy się taka wakacyjna przerwa w nagrywaniu Better Software Design po mojej stronie. Nie wiem, czy ją zauważyliście, <laughs> ale na pewno ja ją odczułem bardzo mocno i dało mi to taki pozytywny zastrzyk do tego, co się będzie działo w najbliższym czasie w podcaście. Ten odcinek, jak już pewnie zauważyłeś, czy zauważyłaś, no nie będzie taki typowy odcinek podcastu. Nie będziemy tutaj rozmawiać o agregatach, o modelowaniu. To jest taki odcinek typu Studio Update, w którym chciałbym się z wami podzielić tym, co będzie tutaj się działo w najbliższym czasie, ponieważ pojawi się kilka zmian. W momencie, kiedy 1 lipca opublikowałem na YouTubie pierwszy film <laughs> na moim kanale, no do tego odwiedzenia bardzo was zachęcam, zostałem zalany, wręcz zalany pytaniami, czy to oznacza, że podcast zostanie zawieszony czy odsunięty na boczne tory. I odpowiedź brzmi, no może troszeczkę spóźniona, ale nie, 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 nie. Podcast będzie trwał, <laughs> podcast będzie dalej się pokazywał, będą w nim drobne zmiany, natomiast chciałbym te dwa tematy ciągnąć jednocześnie. One się będą świetnie uzupełniać, ponieważ YouTube daje mi szansę pokazania zupełnie innych aspektów tych tematów, o których sobie tutaj rozmawiamy, no ponieważ daje tą szansę taką wizualną pokazania tutaj pewnych zagadnień. Natomiast w podcaście możemy porozmawiać po prostu troszeczkę dłużej o tych wszystkich rzeczach. I te dwie rzeczy, które są no tak ogromnie różne od siebie, powinny się bardzo fajnie uzupełniać. Więc już niedługo wszystkie odcinki, które pojawiły się do tej pory na podcaście, a także te, które będą pojawiały się w najbliższym czasie, one trafią także na YouTube'a. Także jeżeli jesteście na tej platformie, to tam się może pojawić kilka notyfikacji właśnie o tym, że pojawił się nowy odcinek <laughs> na kanale. Mam nadzieję, że pozwoli mi to jako twórcy dotrzeć do nowych osób, no ponieważ mechanizmy rekomendacji tej platformy są zupełnie inne i odmienne od tego, co działa tutaj na przykład na iTunesie czy na Spotify'u. Ale takie najważniejsze ogłoszenie, które chciałbym jakby zawrzeć w tym odcinku, jest troszeczkę inne, ponieważ już od jutra, od 1 września, kolejne odcinki podcastu będą pojawiały się, uwaga, co tydzień. <laughs> Tak, co tydzień. To był mój wielki plan na samym początku nagrywania tego podcastu, aby faktycznie taką częstotliwość utrzymać. Z różnych powodów okazało się to po prostu niemożliwe.
Nie miałem jeszcze jakiejś umiejętności, nie miałem doświadczenia i po prostu próbowałem się z motyką na słońce. Natomiast już teraz wiem, jak to wszystko działa, więc po prostu podejmę tą rękawicę jeszcze raz. Także od jutra, od 1 września, w każdy wtorek, no gdzieś tam w godzinach 7 czy 8 rano, będą pojawiały się kolejne odcinki podcastu. Jest to pewien rodzaj eksperymentu, tutaj od razu powiem. I chciałbym to tempo publikacji utrzymać przynajmniej przez miesiąc albo dwa i po prostu zobaczyć, czy jestem w stanie to zrobić i jaki jest tego efekt. I w związku z tym, że częstotliwość będzie tak wysoka, pojawią się drobne zmiany. Oprócz takich typowych odcinków <laughs> Better Software Design, przez typowy mam tu na myśli taką godzinę rozmowę, gdzie poruszamy dosyć głęboko jakieś tematy z moimi gośćmi, pojawią się także odcinki, które będą znacznie, znacznie krótsze. Nazwijmy je sobie tak roboczo shorty. Będą to odcinki poświęcone konkretnym zagadnieniom, na przykład wzorcom czy jakimś technikom, gdzie pokażemy sobie w takiej bardzo skondensowanej formie, kiedy dany problem może nam pomóc w projekcie, kiedy absolutnie nie powinniśmy go używać i taka skondensowana pigułka wiedzy będzie się pojawiała pomiędzy takimi typowymi, normalnymi odcinkami. I odkrywając troszeczkę rąbka tajemnicy <laughs> tutaj, jedną z takich serii, która pojawi się na podcaście, będzie Domain Driven Design Essentials, gdzie wspólnie z gośćmi, a także solo, będziemy poruszać temat kolejnych wzorców i kolejnych zagadnień, które pojawiają się zazwyczaj gdzieś tam w rozmowach dookoła Domain Driven. Ale nie będzie to jedyna seria, natomiast tutaj zostawmy sobie tutaj troszeczkę niedomówienia i po prostu zobaczmy, jak to się potoczy w najbliższych miesiącach. Tak więc oprócz normalnych odcinków, takich typowych dla tego podcastu, odcinków typu short, pojawią się też odcinki o tematyce troszeczkę większej niż takie głębokie modelowanie. Dlaczego? Cały czas wspólnie z Andrzejem Krzywdą dostajemy bardzo, bardzo, bardzo pozytywny feedback po naszej ostatniej rozmowie odnośnie refaktoryzacji. Więc widać, że zapotrzebowanie na taką wiedzę jest po prostu ogromne. Więc tego typu tematy, jak rozmawiać z biznesem, jak komunikować pewne rzeczy, jak pozyskiwać pewne informacje od przedstawicieli biznesowych, tego rodzaju rozmowy także pojawią się tutaj na kanale, także pojawią się na podcaście i mam nadzieję, że będą stanowiły świetne uzupełnienie tych tematów technicznych, bo tak naprawdę na koniec dnia potrzebujemy obydwu tych zagadnień i potrzebujemy mieć twarde umiejętności techniczne i tych większych troszeczkę tak, żeby się przydało. Także mam nadzieję, że dla Was będzie to równie interesujące. I powoli kończąc to krótkie wprowadzenie do tego, co będzie tutaj działo się na podcaście w najbliższym czasie, słowo jeszcze o konferencjach. Sytuacja covidowa jest jaka jest i nie wygląda na to, że ona miałaby się w najbliższym czasie jakoś mocno zmienić. Także wszystkie konferencje, które były chyba zapowiedziane do końca roku, no zdaje się przeniosły swoje działania w świat <laughs> rzeczywistości wirtualnej i chyba tylko tam będzie możliwość przybicia tej przysłowiowej piątki i zamienienia kilku zdań.
I taką najbliższą okazją do tego spotkania, takiego wirtualnego, będzie konferencja For Developers, która odbędzie się już za 2 tygodnie, gdzie będziemy mogli spotkać się czy to na ścieżce Bodega IT Minds, czy to na ścieżce PHP-owej, która, <laughs> no wiadomo, jest tam gdzieś bliska mojemu sercu. Dla mnie osobiście jest to też takie ciekawe doświadczenie, ponieważ jest to już 10. edycja tej konferencji, w której gdzieś tam troszeczkę jestem <laughs> zamieszany w przygotowania tej tematyki. Także jeśli jeszcze nie jesteście na tej konferencji, zapraszam do dołączenia. Na pewno coś ciekawego tam się pojawi. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani tematyką związaną z modelowaniem, z Domain Driven Design, z architekturą aplikacji, z event stormingiem, to zapraszam Was do śledzenia mojego profilu oraz śledzenia profilu Piątków na Produkcji, ponieważ już niedługo pojawi się tam ogłoszenie o pewnym evencie, który wspólnie przygotowujemy na sam koniec września. Będzie to dwudniowa otwarta inicjatywa dla osób, które chcą poznać troszeczkę tych tematów, natomiast wszystkie szczegółowe informacje będą opublikowane już wkrótce, na początku września, także do śledzenia obu tych profili bardzo Was serdecznie zapraszam. I uciekło mi jeszcze tylko jedno ogłoszenie. Jak już być może zauważyliście, zmieniło się logo i zmieniła się okładka podcastu. Także jeżeli będziecie szukać kolejnego odcinka Better Software Design w jakiejś aplikacji podcastowej, czy to na stronie www, zwróćcie proszę uwagę, że ta okładka wygląda troszeczkę inaczej niż poprzednia. <laughs> Ta poprzednia była zrobiona w 5 minut na kolanie przed przysłowiowym releasem pierwszego odcinka. Także nadszedł czas na to, żeby to troszeczkę lepiej zrobić, więc zwróćcie uwagę, ponieważ to wygląda troszeczkę inaczej. A my się słyszymy już jutro, 1 września rano. Pojawi się nowy odcinek, który będzie, mam nadzieję, tutaj takim nowym otwarciem dla podcastu i coś ciekawego do tych wszystkich naszych tematów dorzuci. Trzymajcie się, a ja was zapraszam już jutro. Do usłyszenia.